Wczoraj wieczorem zostałem zaproszony do Konwo. No, niestety nie byłem odpalonego nagrywania, ale dostałem malutkiego donate'a. Zrobiłem SS-y tutaj od Łuczek Coxy. Dostałem tutaj trochę ogniwo od Stoka i troszkę flaszek i miałem dostać radius od druida Crazy Chaosa, a skończyło się na tym, że dał mi 1 kk, radius, trochę flaszek i no ogólnie duże rzeczy. Wielkie dzięki za to i pozdrawiam ich. I zapraszam na odcinek.
On...
Tam na duszki szedłeś.
No bo energię chciałem
Dobra, frajerzu.
Mati, te wiesz co robić, nie?
Kto cię ornął?
Evelyn. Piszę do Evelyn, co nie, bo stała. Mówię, siema. On coś siema, co nie? I shit mnie jakiś zaatakował. Napisałem do niej na pri. Weź mi pomóż.
Poświaty ci daję.
Ona wskoczyła,
Trans mi daje nie poświat.
wyskoczyła, dołączyła do tego Shida i napisała Rudy ActineK, bo miałem taką nazwę dla peta.
Hmm?
I zorali mnie. Zajebało mi Basileus i rękawice oddalenia.
A to cipy są.
Taki
Ne, wbiję level, to zobaczę.
Hogwart, kurwa, cipy i tyle.
Ja już 4.8, dzisiaj może 4.9.
I że kurwa, że z doliny jesteśmy, to kurwa będzie mnie orało. Ja to pierdolę, kurwa, nie gram już na HC.
Esper.
Co jest, majster?
Skasuj najlepiej, że jesteś tym. Akademią Doliny, bo by się tylko oro dostawali teraz.
No.
Znaczy na razie skasowałem i wywaliłem osoby w gildii, bo szukam nowych osób do gildii, wiesz?
Skasuj tam.
Czekaj, spróbuję zbić mu blok.
No, dobrze, bo
Mhm, spróbuj, spróbuj.
ciężko by było też dla was grać tam.
Co wybijecie?
A to wy oracie kogoś?
Tak, z zamku.
Bardzo dobrze, już tam idę.
<laughs> Nie, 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 we dwóch, we dwóch. Easy, easy.
Jebie mnie to. Ja idę się zabić, kurwa.
<laughs>
Idę druidem, kurwa, bez Kubę lat.
Oho! Oho!
Normalnie, będę takim druidem sobie biegał.
Oho!
Ty.
Go korczę.
Patrz! Patrz, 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 patrz. Co zrobił?
Ja już wam idę pomóc. Ale mają przejebane, człowiek.
Ty weź tego defa trzymaj, a nie.
Kogo oracie?
Mam 5. Tylko on leci bez defa i wiesz.
Kogo orata, panie?
Tego, szatynka.
O, to kurde, brawo dla was.
Tylko właśnie jest ciężko. Mati, ciachnę na chwilkę.
Kurwa, cały czas zegarek mam jakiś jebany.
Co?
Ucieknę na chwilkę.
Ej, spokój, takie lagi są, że masakra.
Cicho, bo ja nic nie słyszę.
Uciekam, moment. O, pięknie, no, fajnie.
Dobra, okno ci daję, że ja sam.
Padłeś?
Ja nie, Mati, kuźwa, nie mam defa na dystans. On mnie kasuje.
Kto wbił?
Daj sekundkę i tyle.
No, moty. O, kuźwa od nich wbiło i patrz, kurwa.
No to ja już nie idę, chłopaki.
Dobra, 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 chłopak.
Padłeś. Plus 5 i nieuratowany.
Nie wiem, czego ci nie uratowało plus 5, ale mi plus 4 kuźwa tego. Promkę uratowało, zajebiście.
Budujemy zamek, chłopaki.
No ja już jestem.
No dobrze, idziemy, idziemy, idziemy.
Co to jest za zgromadzenie?
User joined your channel.
Chłopać, gościu.
Ne, ne, ne.
User left your channel. User left your channel.
O, pet mu siadł jeden.
User was moved out of your channel.
Nie ma obstawy tam?
Nikt na razie nie przyszedł. Jemu pet padł jeden, a wy stoicie dosłownie nieruszeni, no. O, jakiś barba do niego chopa, 40 level krukiem. O, i Rycek 113, o kurde. O, i Krzychu HC. No to pozamiatane.
Przeżyć. Kurwa, no nie w tego, co powinno pójść.
Ty, bo oni ledwo stoją. O kurde.
Chodź, wbijesz i wołaj kozaka, wołaj kozaka.
Ale ty, bo tu Krzychu HC czeka na mnie. Nie dam rady podejść nawet. No oni ledwo to stoją. Znaczy tak, Rycek poniżej połowy życia.
User joined your channel.
Aktin, mówiłem!
Nie mówiłeś mi uciekaj.
Mówiłem!
User joined your channel.
Spytaj się Madeja, że mówiłem uciekaj.
O, Krzychu HC tu czekają, skurczybyki.
O, ja na setach. Kuźwa.
A co wy robicie?
Oj.
Co wy robicie?
O, spcherka i szpony, dobra.
Kurde, Rycek.